Dzień dobry, Anna Trenowska. Witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałkowe popołudnie i zapraszam do oglądania Kuriera Ostrowieckiego. Przedszkole publiczne nr 16 na osiedlu Pułanki obchodzi 35-lecie działalności. Z tej okazji dzieci, wychowawcy i byli wychowankowie tej placówki spotkali się na uroczystym koncercie w kinie Etiuda.
Minęło już 35 lat od czasu, jak pierwsze dzieci zaczęły uczęszczać do przedszkola nr 16 na osiedlu Pułanki, które obecnie nosi imię Kolorowa Akademia. Przez te wszystkie lata jego mury opuściło kilka tysięcy absolwentów, wielu z nich to obecnie już dorośli ludzie. Z okazji jubileuszu w sali kina Etiuda odbyły się specjalne uroczystości. Były pokazy artystyczne, prezenty, przemówienia i przede wszystkim wspaniała zabawa. Podczas programu artystycznego pokazującego m.in. historię przedszkola zaprezentowały się dzieci uczęszczające obecnie do Kolorowej Akademii, absolwenci oraz grono pedagogiczne. Wśród gości zaproszonych na uroczystość był prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński, który obiecał dla przedszkola nietypowy prezent.
Te kwiaty jako wyraz podziękowania na Pani ręce dla pracowników Pani przedszkola, dla wszystkich pracowników. I zrobię niespodziankę. Nie wiem, czy są na sali byłe dyrektorki. Jeżeli są, to zapraszam na scenę. Bo 35 lat historii tego przedszkola to nie jest tylko ostatni czas. To jest ten czas od 1981 roku, od kiedy pan Bronisław Haładyna wybudował to przedszkole. I to były też czasy, o których warto wspomnieć, bo jubileusz to jest czas podsumowań, refleksji, satysfakcji, spojrzenia do tyłu, ale i takiego optymizmu na przyszłość. Więc kwiaty dla pani dyrektor, proszę bardzo.
Jest z nami pani dyrektor Barbara Jazgier. Pierwsza pani dyrektor, pani Pelagia Skowron, niestety ze względów zdrowotnych nie mogła przybyć, ale panią Barbarę zapraszamy.
Bardzo proszę. Pani dyrektor, stosowny list na Pani ręce, proszę bardzo. Natomiast z mojej strony, ponieważ jesteśmy tu oboje z panią wiceprezydent Marzeną Dębniak, odpowiedzialną za sprawy oświaty, chciałbym powiedzieć rzecz następującą. Ale zanim to powiem, to uwaga dzieciaki, czy lubicie wasze przedszkole? Słabo. Lubicie? Nie słyszę na lewe ucho, tym bardziej na prawe, bo... Okej. Czyli możemy zainwestować w plac zabaw, tak? Pani dyrektor, na pani ręce. Witamy panią byłą dyrektor, bardzo mi miło, dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, to z mojej strony jako organu nadzorującego, Pani dyrektor, na Pani ręce dla tego przedszkola nowy plac zabaw z okazji tego jubileuszu się należy. Wszystkiego najlepszego. Sądząc po reakcji dzieciaków, to chyba najwłaściwszy prezent dla przedszkola. Wszystkiego najlepszego, dziękuję bardzo.
Powiat Ostrowiecki oficjalnie zaprosił parę książęcą Wielkiej Brytanii do odwiedzenia rezerwatu Krzemionki. Pismo trafiło już do ambasadora tego kraju.
Na razie jest to informacja, która jest planem powiatu. Mam na myśli to, że wystosowaliśmy zaproszenie do ambasadora, żeby przekazał na ręce pary książęcej, księżnej Kate, która będzie w naszym kraju z wizytą w lipcu, żeby przekazał zaproszenie dotyczące zwiedzenia naszych neolitycznych kopalni krzemienia pasiastego. Jak wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, jest to unikat na skalę światową. Pragniemy zaprosić parę książęcą, pokazując, że drugiej tak unikatowej kopalni nie ma na świecie. Byłoby to dobre i ważne przeżycie dla pary książęcej, ale także doskonała promocja dla naszego powiatu, żeby zachęcić parę książęcą i żeby pokazać, z czym tak naprawdę w kopalniach neolitycznych mieliby do czynienia.
Na ręce ambasadora przekażemy taki kawałek urobku, można to nazwać, który wydobywali neolityczni górnicy w Krzemionkach. Mam nadzieję, że nasze zaproszenie okaże się na tyle atrakcyjne, że w trakcie wizyty para książęca odwiedzi nasze kopalnie.
Piłkarze KSZO 1929 podejmowali w sobotę na własnym boisku lidera rozgrywek trzeciej ligi, drużynę Motoru Lublin. Nasi piłkarze pokazali charakter i zremisowali mecz 2-2.
Spotkanie pomiędzy KSZO a Motorem wywołało ogromne zainteresowanie ze strony kibiców i mediów. Mecz był transmitowany na żywo w telewizji polskiej, a do Ostrowca przyjechało ponad 700 fanów z Lublina. Dla KSZO była to pierwsza szansa na odzyskanie pierwszego miejsca w lidze. Motor przyjechał podbudowany niesamowitą serią ponad 10 meczów wygranych z rzędu. Sam mecz rozpoczął się fatalnie dla drużyny KSZO. Już w 9. minucie po wrzutce i zbyt krótkim wybyciu piłki przez naszych defensorów Tymosiak popisał się ładnym strzałem i Motor objął prowadzenie 1-0. 5 minut później Kamil Sołtykiewicz po akcji Majkowskiego tak nieszczęśliwie interweniował, że wpakował piłkę do własnej bramki i przyjezdni prowadzili już 2-0. Na szczęście nasi piłkarze nie załamali się i po paru minutach przejęli inicjatywę. Kontaktowego gola w 35. minucie zdobył Łukasz Jamróz po podaniu Pawła Czajkowskiego. 4 minuty później akcję zainicjował Hubert Tylec. Piłkę głową do Pawła Czajkowskiego zgrał Michał Stachurski, a nasz pomocnik oddał zaskakujący strzał. Co prawda Socha wybił piłkę, ale dobitka Tylca zmieniła rezultat meczu na 2-2. W drugiej połowie obydwie drużyny miały okazje bramkowe, ale wynik nie zmienił się do końca spotkania. Podział punktów to sukces KSZO, które do spotkania przystąpiło osłabione wskutek czerwonych kartek otrzymanych w Rzeszowie. Niestety, pomimo złożonej apelacji, Świętokrzyski Związek nie zmniejszył kar dla Ostrowczan. Hutnicy jako pierwsza drużyna przerwała wyśmienitą passę Lublinian, co daje nadzieję na włączenie się do walki o awans.
Mecz nikogo nie rozczarował, pierwszej z drugą drużyną w tabeli. Jeśli chodzi gdzieś o takie nasze pierwsze spostrzeżenia, to plan na mecz, który był przygotowany zarówno w jakimś tam wersji A i B, gdzieś nam się, myślę, że mimo wszystko sprawdził. W pierwszej połowie wydaje mi się, że mieliśmy problem na samym początku, w pierwszej fazie spotkania nie mogliśmy trochę takiego rytmu złapać, tym bardziej, że zespół KSZO nasz trochę zaczął wysoko presować. I Podczas pierwszej połowy, kiedy mieliśmy wynik otwarty na 2-0, mamy sytuację na 3-0, która najprawdopodobniej by mogła zamknąć ten mecz. Natomiast nie ustrzegliśmy się kilku błędów, jeśli chodzi o krycie przy stałych fragmentach i przede wszystkim na własne życzenie tracimy bramkę 2-2 i ta końcówka pierwszej połowy należała tutaj zdecydowanie do gospodarzy. Natomiast druga połowa myślę, że w ogóle była trochę bardziej taka piłkarska z obu stron i raczej tutaj przybyłym widzom mogła się bardziej podobać. No i tam też w ostatniej fazie meczu w doliczonym czasie mieliśmy, uważam, co najmniej jedną, jeśli nawet nie dwie takie sytuacje na zamknięcie spotkania, natomiast no nie wykorzystaliśmy tego i jedyne, co można zrobić, to to, że tutaj na ręce trenera złożyć gratulacje, że to akurat KSZO nas zatrzymało po 11 zwycięstwach z rzędu. Nie jest to dla nas żadna ujma, będziemy walczyć dalej. Chciałem, żeby to też było bardzo wymowne.
Muszę powiedzieć tak, że w pełni zgadzam się tutaj ze słowami pana trenera. Motor miał plan na ten mecz, my też mieliśmy plan, tylko plany mają to do siebie, że <laughs> bardzo często nie są zrealizowane z różnych powodów. I tak było też w naszym przypadku, że mieliśmy w pierwszej fazie, tak jak pan trener powiedział, jakieś tam sytuacje, ale ja już nie będę gdybał, ja od tego odejdę, bo w końcowej fazie znowu Motor miał sytuację. Wydaje mi się, że bardzo często, jeżeli na wyższym nawet poziomie spotykają się drużyna pierwsza z drugą, zapowiadane to jest jako hit, a później komentarz na drugi dzień, że po prostu z małej chmur, <laughs> że po prostu był to jakiś tam niewypał. Tu tego nie było. Ten mecz stał naprawdę na dobrym, wysokim poziomie i chciałbym z tego miejsca wyrazić pełen szacunek za pracę na boisku, za walkę, zaangażowanie nie tylko swojemu zespołowi, bo to nigdy nie jest tak, że jeden zespół tworzy widowisko. Żeby było widowisko, muszą grać dwa zespoły. Pełen szacunek dla mojego zespołu i taki sam szacunek dla wszystkich chłopaków, którzy weszli i grali w koszulkach Motoru. Tak to po prostu widziałem i dzięki temu ten mecz miał wiele faz, były sytuacje, były kontrataki, oczywiście błędy, bo piłka nożna jest grą błędów. Motor prowadził, my dogoniliśmy, później obydwa zespoły miały szansę zmienić. Myślę, że jeżeli ktoś przyszedł na ten mecz, to na pewno nie żałował, a jeżeli ktoś w telewizji oglądał i bawił się powiedzmy kanałami i nagle wskoczył na ten kanał, gdzie był ten mecz, to zapewne nie uwierzył, że był to mecz na poziomie trzecioligowym, bo ten poziom w mojej ocenie był o wiele wyższy. Jeszcze raz szacunek dla wszystkich, którzy to widowisko stworzyli. Kibice zachowali się i byli po prostu, dopingowali obydwa zespoły. Myślę, że była to bardzo dobra propaganda trzecioligowej piłki. Trzecioligowej.
W sobotę w hali przy Świętokrzyskiej piłkarze ręczni KSZO Ostrowiec podejmowali zespół SPR Tarnów. Nasi szczypiorniści rozegrali dobre spotkanie i zwyciężyli 34-31.
To był arcyważny mecz dla gospodarzy. Przegrana oznaczała spadek z ligi. To wpłynęło na naszych szczypiornistów. Na początku meczu tarnowianie uzyskali parubramkową przewagę, którą utrzymywali przez prawie całą pierwszą połowę. Dopiero w końcówce ostrowczanie wykazali się dobrą skutecznością i doprowadzili do remisu. Drugą odsłonie ponownie źle rozpoczęli gospodarze. Goście zdobyli trzybramkową przewagę i zanosiło się na porażkę. Dopiero w 50. minucie po raz pierwszy KSZO wyszedł na prowadzenie 30-29. Agresywna i skuteczna gra powoli przynosiła korzyści dla gospodarzy. Tarnowianie stracili pewność siebie i często popełniali proste błędy. KSZO w końcówce uzyskał bezpieczne trzybramkowe prowadzenie, którego już nie roztrwonił.
Myśmy przegrali to spotkanie, ponieważ zbyt łatwo gospodarze zdobywali bramki i ta obrona nasza nie była w najlepszym stanie. Momenty były dobre, ale za dużo było tych łatwych strat bramkowych. Oczywiście przy dobrej grze obrotowego i zawodników w końcówce czy w drugiej połowie, którzy włączyli się do rzutów z drugiej linii, myśmy sobie z tym nie poradzili. Natomiast również trzeba wziąć pod uwagę to, że myśmy mieli stosunkowo klarowne sytuacje w końcowych fragmentach meczu, które nie wykorzystaliśmy, bo myślę tu na przykład o skrzydłowym, myślę tu o rozgrywającym, którzy właściwie byli sam na sam, albo bramka była całkowicie pusta i nie trafiamy w bramkę, popełniamy błąd podania. No i te trzy sytuacje już zmieniają na przykład obraz gry. Do tego dochodzą dwa nierzucone rzuty karne, o trzecim nie mówię, bo była dobitka. W związku z tym te proste błędy spowodowały to, że jest różnica na korzyść zespołu gospodarzy.
Myślę, że na naszej porażce to, co trener zauważył, zadecydowała przede wszystkim skuteczność w ataku, no i pojedyncze błędy w obronie, gdzie nie udało nam się odbić piłek. No ale przede wszystkim błędy w ataku i skuteczność.
Cieszę się, że wygraliśmy ten mecz. Chłopaki zostawili dużo zdrowia na boisku. Drużyna z Tarnowa nas niczym nie zaskoczyła. Byliśmy przygotowani do tych zawodów, do tego meczu. Brawa należą się całemu zespołowi, bo zostawiliśmy, tak jak wcześniej powiedziałem, bardzo dużo zdrowia na boisku. Nikomu nie brakowało zaangażowania. Cieszę się, że przełamaliśmy drużynę z Tarnowa na te dwie bramki. Pękli w pewnym momencie, można powiedzieć, odskoczyliśmy na trzy, dowieźliśmy zwycięstwo do końca. Brawa dla całego zespołu. Super. Jesteśmy w grze, walczymy do końca o utrzymanie pierwszej ligi. W ostatniej kolejce wszystko się będzie wyjaśniać.
Byliśmy do dzisiejszego meczu przygotowani, oglądaliśmy wideo, znaliśmy zagrywki, wiedzieliśmy, jak Tarnów gra w obronie.
No początek meczu tam, no, pierwsza połowa skończyła się remisem, tak? Trochę niefortunnie nam bramka troszeczkę nam nie pomogła. Potem było po drugiej połowie trochę lepiej, no i dlatego wydaje mi się, że udało nam się odskoczyć tam w pewnym momencie na te dwie bramki i jak już przełamaliśmy na tą trzecią, no to wtedy już poczuliśmy, że chyba mamy ten mecz i dociągnęliśmy zwycięstwo do końca, no i cieszymy się bardzo z dwóch punktów.
Trener Radowiecki chwalił zespół szczególnie za odporność psychiczną, nawet prowadzenie Tarnowa 4 bramkami nie pozbawiło nadziei na zwycięstwo jego podopiecznych.
Żadnego zwątpienia w zespole nie było. Przetrwaliśmy ten trudny moment, jak nie szło. Chłopaki mocno, mocno w obronie uderzyli, pociągnęliśmy z tego parę łatwych kontr. Zachowaliśmy do końca zimną głowę, mecz trwa 60 minut. Niejednokrotnie mecze piłki ręcznej, mimo to, że drużyna w pierwszej połowie jest lepsza, czy tam więcej jej wychodzi, w drugiej połowie może się to oblicze całkiem, całkiem zmienić. No, ten mecz był taki właśnie, tego dowodem był ten mecz. Także mówię, super, super, dzięki chłopakom za walkę.
Trener tarnowskiej drużyny podkreślił, że jego zespół przegrał mecz w obronie, gdzie gospodarze łatwo dochodzili do sytuacji strzeleckich oraz zbyt nonszalanckiej gry w ataku.
Myśmy popełnili po prostu swoje błędy niepotrzebne, ponieważ oddawaliśmy nieskutecznie i za szybko rzuty. Stosunkowo łatwo nie organizowaliśmy w końcówce obrony tak jak należy i to stosunkowo łatwe straty były nasze, a łatwe zyski zespołu gospodarzy. Może ja popełniłem w drugiej połowie też błąd, za długo trzymając na ławce Łukasza Nowaka, który grał bardzo dobrze w pierwszej połowie. No ale to wynikało też z różnych tam sytuacji innych, że miał dwie kary wykluczenia i tak dalej, i tak dalej. Próbowaliśmy go przytrzymać na końcowe minuty gry. No niestety one się ułożyły, tak jak mówiliśmy, no niezbyt fortunnie dla nas. No i zasłużone zwycięstwo gospodarzy.
A to takie, można powiedzieć, głupie straty na końcu, w końcówce.
No to nie jest wytłumaczalne, bo bramka ze skrzydła powinna paść, bramka Daniela Dudki powinna paść, ponieważ rzucał w lewy górny róg, bramkarz był w prawym dolnym rogu, no ale jak się nie trafia w bramkę, no to o czym tutaj rozmawiać?
To jest wytłumaczalne jakoś?
Ustawiamy zagrywkę, a okazuje się, że Krzysiek Mogielnicki tam wybiera się z rzutem. To są takie te rzuty, no to powinny być, nie? Natomiast jak nie gramy tego, co ustawiamy, to jest niekonsekwencja taktyczna, a to od razu przekłada się prawdopodobnie na wynik, no bo jest strata albo jakiś tam faul.
Wygrywając z tarnowianami, nasi piłkarze ręczni przedłużyli nadzieję na pozostanie w pierwszej lidze. Stanie się to jednak tylko wówczas, jeżeli wygrają w Oławie z Motojelczem, a drużyna MTS Chrzanów zremisuje lub przegra na własnym terenie z rezerwami Vive Kielce.
I to już wszystkie informacje, które dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę. A kolejne nowe wydanie jutro o stałej porze. Serdecznie zapraszam.